Hej ludki, jestem właśnie w Piotrkowie Trybunalskim i zmierzam do Taraski, gdzie będę brała udział w kursie medytacyjnym Jest Plus. I powiem Wam, że ogólnie medytacja towarzyszy mi w moim życiu już jakiś czas. Może nie tak długo, nie jest to tam kilkanaście lat, tylko mniej więcej około 3-4 lat temu zaczęłam. Początki były naprawdę tak trudne, że ciężko mi jest w ogóle zaliczyć do medytacji, bardziej to było po prostu coś na zasadzie próby medytowania. Teraz medytuję codziennie, staram się rano i wieczorem, aczkolwiek różnie to wygląda. Raz dziennie naprawdę staram się zatrzymać. Nawet jeżeli nie uda mi się tak typowo usiąść na poduszce medytacyjnej, to medytuję po prostu gdzieś tam poprzez samo zauważenie tego, że jestem, czy zauważenie tego, co się w moim wnętrzu wydarza, oddychanie na przykład w emocje, które się we mnie pojawiają i w ogóle w różnego rodzaju przekonania, które się pojawiają. Jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. W ogóle uważam, że zatrzymanie się w sobie, dla siebie jest po prostu niebywałym doświadczeniem. Niebywałym. Uważam, że nic nie daje takiej siły, takiej mocy, nie wzbudza w nas takiej odwagi do w ogóle życia i do działania, jak naprawdę zatrzymanie się dla siebie i zobaczenie tego, kim my jesteśmy naprawdę. I tutaj nie chodzi mi o jakieś takie mocno duchowe przekonania, aczkolwiek rezonuje ze mną bardzo to, że jesteśmy naprawdę kimś więcej niż to, co nasz umysł myśli o tym, kim my jesteśmy. Ale chodzi mi o to, żeby tak naprawdę zatrzymać się dla siebie i zobaczyć, jakie są naprawdę moje cechy charakteru. Czy to, że ja zachowuję się w dany sposób, jest to tożsame ze mną, tożsame z moim korzeniem, z moją esencją. Czy jest to po prostu jakaś naleciałość, którą ja przejęłam od społeczeństwa albo po prostu od kogoś z zewnątrz, tak? Bo na przykład mi się spodobało, że ktoś się zachowuje w jakiś sposób, albo bo stwierdziłam, że dane zachowanie, dana cecha charakteru będzie się podobała innym ludziom. I myślę, że wiele z nas tak działa. Chociaż nie mi oceniać, tak? Ale ja zauważyłam w sobie takie schematy. Zauważyłam też wiele schematów, które, jakby to powiedzieć, gdzie działało, gdzie bardzo się bałam tego, co ludzie o mnie powiedzą, więc starałam się być inna, tak? I to były nieświadome zachowania, tak? Ja to po prostu zaczęłam odkrywać sobie w medytacji, kiedy zaczęłam sobie pozwalać na wyrażanie siebie takiej, jakiej jestem naprawdę i na odkrywanie tego właśnie, co jest we mnie. Więc medytacja jest naprawdę, jest chyba najcudowniejszym narzędziem, z jakim mi przyszło się zetknąć i jestem za medytację bardzo wdzięczna. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim ludziom, którzy pojawili się w moim życiu i którzy mnie tej medytacji uczyli, bo naprawdę było ich wielu.
Wielu nauczycieli. I teraz jadę ponownie na kurs, już taki bardziej profesjonalny powiedzmy, co jest w ogóle dla mnie, no bawi mnie bardzo, bardzo. Już jestem troszeczkę, mój entuzjazm troszeczkę zaczyna opadać, ale na takiej zasadzie, że się po prostu zaczynam chyba wyciszać i pomału już wchodzić w swoje wnętrze. Już nie jestem takim roztrzepanym wariatem, ale zaraz zobaczę jednego z nauczycieli, dziewczynę Nati Buczkowską, którą znam ogólnie osobiście już od pewnego czasu i uwielbiam ją po prostu, więc na pewno tutaj też ta ekspresja wybuchnie. Ale no staram się już tak pomału wyciszać i wchodzić w głąb mnie. No to tyle. Jeszcze coś na pewno dla Was nakręcę, kochani. Pa, pa.